Czy kierując autobusem prywatnie powyżej 7,5 ton muszę rejestrować czas pracy na karcie, czy mogę kartę kierowcy zastąpić? Czy muszę ją koniecznie wyrabiać na jeden prywatny przejazd?
Tu mamy do czynienia z artykułem 13 rozporządzenia 561, który mówi nam o tym, że przewozy prywatne wykonywane pojazdami czy też zespołami pojazdów, których dopuszczalna masa całkowita nie przekracza 7,5 tony, mogą być wykonywane na wyłączeniu, czyli niepotrzebny jest tachograf, niepotrzebna jest rejestracja aktywności kierowcy. <clears throat> Jeżeli nawet wykonujemy ten przejazd prywatnie, niezwiązany z jakąkolwiek działalnością gospodarczą, bez względu na to, czy to będzie ciężarówka, czy to będzie autobus, ale ten pojazd ma powyżej 7,5 tony, kierowca kierujący tym pojazdem zobowiązany jest do stosowania się do norm czasu pracy kierowcy, tych, które są określone między artykułem 6 a artykułem 9 rozporządzenia 561 z 2006 roku. Czyli mamy te 4,5 godziny prowadzenia, przerwa, czy co najmniej 45 minut, możemy następne 4,5 godziny, możliwość przedłużenia dwa razy w tygodniu do 10 godzin i tak dalej, i tak dalej. Ten okres prowadzenia pojazdu prywatnego nie jest czasem pracy kierowcy w rozumieniu przepisów. Taki kierowca ma tylko i wyłącznie obowiązek stosować się do norm czasu pracy kierowcy. Załóżmy, że ja dzisiaj mam taki autobus, 11-miejscowego, takiego busika mam. 11-miejscowy to jest autobus. Nie mówię tu o Ikarusach i tych innych przegubowcach takich długaśnych. Tamten też jest autobus, to też jest autobus. I ze swoją rodziną, czy też jeszcze od znajomych zabieram i jedziemy sobie w góry. Po drodze jestem kontrolowany. Muszę udokumentować kontrolującemu, że ja nie przekroczyłem maksymalnego czasu prowadzenia pojazdu bez przerwy, że po tym maksymalnym czasie wykorzystałem co najmniej 45-minutową przerwę. Można oczywiście to zrobić na wydruku. Czyli rozpoczynając wyjazd, należy zrobić wydruk. Na tym wydruku wpisać swoje imię i nazwisko, wpisać numer prawa jazdy i podpisać się. Wykonujemy ten przewóz i na koniec znowu robimy to samo, czyli wydruk i wpisujemy imię, nazwisko, numer prawa jazdy, podpis. To pokazuje, że to ja, składając tą formę oświadczenia, wykonując podpis na wydruku, że to ja prowadzę ten pojazd. No i w ten sposób też można to dokumentować, także nie trzeba na jeden raz wyrabiać karty kierowcy. Tylko teraz się zastanawiam, czy będzie możliwość wykonania wydruku bez włożonej karty do tachografu. Nie wiem. Jeżeli macie doświadczenie, to napiszcie w komentarzu, na pewno Łukaszowi przekażemy.